Sochi! Dzień dobry. Idziemy? Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Słuchajcie, mogę mieć troszeczkę tłustą twarz, bo masażyk twarzy sobie trzaskałem jakimś kremikiem z masłem shea. I jest mi tak dobrze. Kieruję w ogóle te słowa, kieruję teraz do panów. Słuchajcie, trochę dajmy ciała na tle pań i nie dbamy o swoją twarz. Nie chodzi o to, że po prostu trzeba teraz kosmetyków nakupywać, ale taki rytuał masowania twarzy, wcierania czegoś ładnego w nie i po prostu stymulowania receptorów, poprawianie ukrwienia, to robi robotę. Jak wiecie, panie żyją dłużej. Nie wiemy dlaczego. Może dlatego, że właśnie masują sobie więcej twarz. Warto sprawdzić, co szkodzi. Przy okazji jest to fajne. A żebyście nie myśleli, że wiecie, z rana jakiś regularny masaż robiłem, po prostu minutkę wcierałem sobie twarz przyjemnymi ruchami, stymulowałem sobie obszar stawów skroniowo-żuchwowych, czoła, oczu. Jest to dobre, jest to dobre. Co mordo? A ty co mordo? Noga. Dookoła. Omiń. Siad. Dobrze. Daj głos. Dzisiaj jesteście zadowolony, rano wstałem, zrobiłem rozruch, jest super, czuję, że moje bioderka, wiecie, dalej w tym temacie wyzwania bioderek, bioderka są luźniutkie, więc jest pięknie. Soci, uspokój się, idź biegaj. Ale powolutku się zbieram ze wsi, jadę do Warszawy, mamy spotkanie rekrutacyjne, a szukamy osoby po prostu do kontaktu z klientem właśnie w Neuroprojekcie, w centrum szkoleniowym. Później ogarniam się, pakuję, jadę do Krakowa, a ponieważ od jutra zaczynam kurs neurodiagnostyki i terapii od piątku, po prostu nie wiem, kiedy wy to obejrzycie, więc to zaczynam od piątku. I mam wieczorem spotkanie ze znajomymi i dwoma nowymi znajomymi, prawdopodobnie, którzy będą fajnymi znajomymi. I są to dwie panie psychoterapeutki, podobno super otwarte, fajne, więc może uda mi się jakąś współpracę w niedalekiej przyszłości nawiązać. Chyba że masz jakiś wywód, Aga. Czy chciałabyś się czymś podzielić mądrym?
Ale na jaki temat?
Minutą przemyślenia. Aga, minuta przemyślenia.
Na jaki temat?
Temat jest dowolny, to jest vlog, Aga. Tam było kilka różnych tematów może być.
Mam temat.
Dobra, dawaj.
Temat pustka.
Dobra, to musisz tylko nakierować na siebie.
Patryk mówił, że mam mówić, o czym chcę. Więc ostatnio jesteśmy po 1 listopada i po 2 listopada. I mam wywód o pustce. O tym, żeby... Tu właśnie jest obok Franio. Franio sprawia, że pustka jest zawsze pełna. <laughs> I myślę o pustce też w kontekście rozwoju, czyli rozwijam się, kładę duży nacisk na to, żeby no właśnie dbać o swój samorozwój, żeby progresować, żeby iść cały czas do przodu, no bo przecież trzeba się rozwijać. I nagle przychodzi taki moment, że wpadam w tą pustkę, zalewają mnie moje braki, jestem w ciemności i mroku i co? I rozpacz. I rozpacz się potęguje, dlatego że przecież już byłem w tym miejscu, a nagle znowu tutaj jestem. Frustracja, złość, wyrzuty sumienia, dlaczego jestem taki słaby, dlaczego znowu się tutaj znalazłem. No i biczujemy się za te nasze braki, za to, że czegoś nie mamy, za tą naszą pustkę, za tą naszą ciemną stronę, która jest częścią nas. No i właśnie, pustka jest warunkiem pełni, pustka jest częścią pełni. Więc co to znaczy? To znaczy, że trzeba ją czule obejmować, trzeba ją traktować ze współczuciem, z łagodnością. Z łagodnością patrzeć na te nasze doły, na ten nasz mrok, być w nim, po prostu pozwolić tej pustce być, bo dopiero wtedy ona się wypełni. Dopiero wtedy dostrzeżemy naszą pełnię. Podobał Ci się mój wywód?
Tak, mamy, no, bo my się nie zrozumieliśmy, bo Aga myśli, że jestem taki progres do przodu, a ja jestem za tak zwanym progresem sinusoidalnym, czyli są górki i dołki. Kluczowe, żeby ten dołek był jak najkrócej w sumie i jak najrzadziej byśmy chcieli, żeby były, ale one się będą pojawiały, ale docelowo w skali makro my idziemy do przodu. I żeby to dostrzec, to czasami trzeba zerknąć z takiej pozycji obserwatora osoby trzeciej, że ja jestem w tym miejscu, ale to nie jest to samo miejsce i to miejsce, ta pustka trwa krócej i może nawet nie jest taka ciemna jak wcześniej, czyli my idziemy powoli sobie do przodu, ale raz górka, raz dołek. To jest tak powrót do zdrowia. Będziemy o tym jeszcze rozmawiać. Na pewno tutaj. Zbieram się.
Dworzec Zachodni, jak zwykle remontowany od wielu, wielu lat. No słuchajcie, tu jest potężny remont. Jestem w ogóle, mam odjazd z peronu numer 6. I to jest peron, który po prostu trzeba przez jakieś kładki przechodzić. Ja w ogóle nie wyobrażam sobie, jak tu osoba niepełnosprawna, albo jak ktoś ma wózek, albo ciężką walizkę sobie daje radę. Także tu jest po prostu trzeba kilkaset metrów leść po prostu z głównego dworca. Przynajmniej widoczki są spoko.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 14:15. Planowany przyjazd pociągu o godzinie 14:15.
Jest ważna sprawa, węgiel, wiesz, ludzie dla ojca. Pod względem na południe.
Chwila przerwy. O kurde, trochę narobiłem się podczas tego jechania pociągiem. Jestem tutaj na czwartym module kursu neurodiagnostyki terapii. I jak zwykle będzie... O, to tak lepiej. Jak będzie się działo, słuchajcie, bo tutaj jest młyn na tym module. Młyn. Mamy dużo psychosomatyki, pracy energetycznej, pracy na priorytetach. Dodatkowo układamy sobie w głowie wszystkie rzeczy, które były na wcześniejszych modułach, czyli układam w głowie wcześniejszych 9 dni i mniej więcej, tak jak wam mówiłem, to zaczęliśmy przygodę w sierpniu, własną praktykę ludzi, którzy na tym kursie są. Więc dużo rzeczy do zintegrowania i jeszcze więcej po prostu rzeczy nowych. Dzisiaj dzwoniła do mnie znajoma, że po prostu jej męża połamało i tak ostro, że dzisiaj jest katastrofa, wczoraj się zaczął, dzisiaj jest katastrofa.
Chcieli się wbić do mnie, ale ja wjechałem do Krakowa, nie ma takiej możliwości po prostu, więc poleciłem specjalista od kręgosłupa z naszego gabinetu Macieja. Maciek akurat ma wolne terminy jeszcze w piątek. No jak wy to oglądacie, to już nie ma wolnych terminów, bo już piątek minął, ale naprawdę Maciek, słuchajcie, bardzo fajnie łączy neurologistykę po prostu z terapią manualną, z diagnostyką i z dlatego, że coś tam wiem o tym pacjencie, to po prostu dzwonię sobie do niego i mu powiem. Nie ma tu numeru, nie ma numeru Maciej Biernat. Wy nie macie numeru, ale możecie sobie pisać przez Świadomy Zdrowia, ale...
Cześć, Patryk.
Cześć Maciek, słuchaj, będzie w piątek mój, powiedzmy, mój znajomy, a dzisiaj jego żona do mnie dzwoniła.
Mhm.
I chciałem tylko ci powiedzieć po prostu, bo to jest pacjent w stanie takim ostrym, ostrym, ostrym.
Okej, dobra.
No, wiesz co, nie wiem, co tam się wydarzyło, ale temat chyba dotyczy kręgosłupa piersiowego.
Ale raczej kręgosłup?
Tak, znaczy wiesz co, temat dotyczy chyba kręgosłupa piersiowego, jakiegoś zrzutowaniem na klatkę i tak dalej chyba. Więc na pewno trzeba mieć diagnostykę jakoś różnicową zrobić, czy tam jest wszystko w porządku. Ja tylko powiem, że oni mieli bardzo ekstremalnie stresujący okres. Więc myślę, że wiesz, prawdopodobnie taka praca ostra, ale później pewnie fajnie byłoby go troszeczkę uświadomić, o co tam w ogóle chodzi, no nie?
Dobra, okej, to też sobie tam pod kątem psychosomatycznym też tak popracuję.
Prawdopodobnie. Tak. Oni chcieli się... Tak, oni chcieli się dzisiaj wbić jakby do mnie, ale ja wjechałem do Krakowa, nikogo dzisiaj jakby Mikołaj miał full grafik zapchany i stwierdziłem, że po prostu niech sobie tam poczekają dzień na ciebie, no nie? I po prostu zobaczymy, jak to jutro będzie wyglądało. Może nie wylądują na sorze, a jakby wiesz, dziś.
A, no tak, to pytanie, czy dotrą? No dobra.
Tak, nie, no myślę, że tak. Znaczy, wiesz co, jakby coś się działo po prostu i będzie do mnie, wiesz, jakby tam pisała Wiola, to po prostu dam ci znać. Wcześniej.
Dobra, to ja jutro, jak wytrwają, to jutro się zaopiekuję.
No. Tak, super. Dzięki, do zobaczenia.
Dobra, dzięki, cześć.
No, bo wiecie, jakby te wszystkie takie bóle ostre, to temat jest taki, że to nie jest znienacka, to się działo wcześniej. Szczególnie jak mieliście super stresujący okres, oczywiście i ciało wam jakby przestało z wami współpracować, to my was nauczymy później, jak zrobić, żeby z wami współpracowało i żeby to się nie powtórzyło, więc świadomość zdrowia. Jak mówiłem, to jest główny temat tutaj, na tym kanale. Mam nadzieję, że ta kolorystyka nie jest jakaś przerażająca strasznie, no ale jest ciemno, po prostu jest tu mało świateł i ja zawsze mam taki super cudowny pomysł, że jakieś projekty rozpoczynam jesienią i zimą. No i wtedy, jak wiecie sami na własnym przykładzie, po prostu jest ciemno większość dnia i całą noc. Natomiast kontynuując temat Agi, która zaczęła dzisiaj, bardzo fajny temat dotyczący właśnie progresu i naszej dyskusji nad progresu. I wytłumaczę wam, o co chodzi z tym progresem sinusoidalnym. Zróbmy to tak.
Wytłumaczę Wam to na przykładzie zdrowia. Na przykładzie zdrowia, tak. Pogadamy sobie o progresie. Progres. Jesteście tutaj. Wydaje Wam się, że nie może być niżej, nie może być gorzej. Zobaczcie, może być jeszcze gorzej. Mogło być gorzej, ale nie jest źle, nie jest źle. Chcecie być tutaj. Tu powiedzmy, że jest choroba, a tu jest zdrowie. Oczywiście moglibyśmy to dać na przykładzie nie choroby i zdrowia, ale różnych rzeczy. Finansów, relacji, whatever. I nam się wydaje, że to będzie wyglądało tak. A, coraz lepiej. Ale nie, słuchajcie. Ja też myślałem, że tak to wyglądało, ale to tak nie wygląda. To tak nie wygląda. To tak nie wygląda. Po prostu nie żyję jakoś specjalnie długo, ale na tyle długo, żeby wiedzieć, że tak to nie wygląda. Po prostu nie. I sytuacja jest taka. Czasami jest tak, że zaczynacie coś, jest wow, cudownie, idziemy do góry, ale później spadamy na dół. I do góry. I na dół, do góry, na dół, do góry, na dół duży, do góry. I ja dochodzę tam. Czasami jak jestem w tym dole, to mi się może wydawać, że Boże, ja już byłem tam, byłem tam, muszę dojść tam, jest strasznie już katastrofa, jest katastrofa, już nigdy nie będzie lepiej. Ale później znowu idę. Żeby sobie to uświadomić, to czasami trzeba spojrzeć z szerszej perspektywy, z obserwatora, z zewnątrz, być może oczami innych osób, żeby wiedzieć, gdzie ja teraz jestem, gdzie ja teraz byłem. Czasami moi pacjenci przychodzą. Czasami, słuchajcie, moi pacjenci przychodzą, są tutaj i mówią: panie Patryku, jest katastrofa, było tak dobrze, było tak dobrze, jest znowu katastrofa, coś jest nie tak. No coś jest nie tak, zapamiętajcie, bardzo ważna rzecz. Bo mówimy na temat zdrowia, mówimy o zdrowiu, dążeniu do zdrowia. Sytuacja wygląda tak, że to, jak my się czujemy, jest wynikiem, jest sumą tego, ile stresorów obciąża moje, jak dużo i jakie to stresory obciążają moje ciało, czyli jakie stresory, jak jest ich dużo. I dwa, jak z tymi stresorami radzi sobie moje ciało. I może sobie radzić, może radzić sobie różnie, ponieważ mogłem zachorować, mogłem mieć dużo stresu w pracy, mógł ktoś mi umrzeć, mogło się wydarzyć naprawdę dużo rzeczy i ja wtedy spadam tutaj na chwilę, ale później znowu idę do góry. Sytuacja jest taka, ten wykres nie jest super dokładny, wiecie, tak go na was gram. Przy tablicy, kiedy zrobiłem to mega profesjonalnie, sytuacja jest taka, że ja coraz szybciej z tych dołków wychodzę. Te dołki są coraz mniejsze. Tych dołków jest coraz mniej, ale one po prostu mogą być, bo tak wygląda życie. Tak wygląda progres sinusoidalny i on Jak moi pacjenci tu są, to ich proszę, żeby spojrzeli na ten dół tak, jak czuli się na przykład zanim do mnie przyszli. I mówię, a nie, no panie Patryku, no w porównaniu do tego, co się działo 2-3 miesiące temu, no to do przodu jest progres, tak? Do przodu idziemy, ale no teraz jest słabo. Mówię, no tak, proszę panią, jest słabo, ale spokojnie wyjdziemy z tego dołka. Troszeczkę cierpliwości, trochę pracy, trochę spokoju. Dojdziemy tam, gdzie mamy dojść.